Siemanko. E, w tym momencie tutaj nagrywam tylko ze względu na to, że Schmittu mnie poprosił o to, bo będzie robić pułapkę na zwierzęta.
Nie na zwierzęta, w ogóle na te głupie zombie, ale chcę zobaczyć, czy to działa.
No.
I... Dobra. Ojej, jaki lak. Yy, teraz to zadziobiemy dyrtem.
Mhm.
Czekaj, jeszcze jeden kawałek dirtu.
Dobra, i mi też się stanie coś.
Dobra, i teraz tu położymy guzik. Ja nie wiem, czy to tak działa, ale strzelam po prostu.
No tak.
Jest guzik, dobra.
E, czekaj, mogę ja? Mogę ja? Pa.
A proszę cię bardzo.
E, o. <laughs>
Czekaj, coś syczy. <laughs> Działa!
Działa! No.
Ale my jesteśmy fajni. Dawaj tego expa, nie wiem skąd on, ale dobra.
Działko Marcina działa, więc nagrywać będziemy zaraz. Jak budujemy port. Siemanko! Tu jest Burek.
Cześć. Kurek, chodź.
Dobra, Marcin mówił, że zauważył coś ciekawego w lesie. No Marcin, chodź!
Idę, idę przecież, no.
No.
Brzuch mnie boli, tak?
Zapomniałam mówić do mikrofonu. <laughs> Za- zauważył tam grzyby? Duże grzyby.
Ale czekaj, bo to nie było, to nie było tam w lesie, to było tam w lesie, chodź.
No to chodź.
A tu jest jakaś jaskinia, ale to tak na później.
No, zrobimy sobie jaskiniowy o węgiel.
Ren, Renkonesans. Uwaga, skaczę na główkę.
Juuu. Ja też skoczyłam.
Chodźmy po grzyby.
Ciekawe, czy to będą grzyby takie naprawdę duże grzyby, czy Marcin sobie po prostu wała ciśnie.
Ja po prostu nie znam się na tej grze, ale wydawały mi się, mówię, bardzo duże.
Pewnie to będą zwykłe grzyby, no ale trudno, najwyżej nazbieram na zupę grzybową.
Świnia.
Nie zabieraj, nie zabijaj!
Normalnie jak proszek. Dobra. Uj.
Chodź.
Tak ją tylko ciachnąłem raz mieczem przez oczy.
Prowadź. Prowadź.
To było gdzieś... Kurde, gdzie to było? Było ciemno, ale czekaj, znajdę. Dobra.
Ogólnie to my dzisiaj zamierzamy zbudować port w naszym odcinku. Na pięknej zatoczce.
Yy, to było gdzieś... Tak. Jesteśmy coraz bliżej, bo tu dużo zwierzątków było.
O, to mi się nie załadowało.
To było gdzieś... No i dupa, nie mogę tego znaleźć teraz. O, są, są!
Boże, Mar.
Wielkie, jakie wielkie!
Boże, no, no weźcie to zobaczcie, no weźcie, proszę was.
To są te grzyby?
Popatrz. No, na co nie są duże może? Na pół łapy grzyby.
No dobra, ale to są zwykłe. Myślałam, że znalazłeś jakąś ten. No dobra. Jak już, jak już będziemy...
To znajdź większe cwaniaku.
Dobra, znajdę, zobaczysz.
I spoko. No i rzucam ci wyzwanie.
Poczekaj, poczekaj, zaraz zobaczysz.
Alchemiku. No dawaj.
Poczekaj. Nie wiem, czy to się uda, nie na grzybni, ale może się uda. Bo nigdy tego nie próbowałam. Poczekaj, no odejdź, odejdź mnie stąd. Nie mogę.
Co żeś mnie tu krzyczysz?
Czemu nie mogę posadzić grzyba?
Bo nie jesteś w kuchni. Rozumiesz? Musisz być w kuchni, żeby gotować.
Dobra. Będziemy nagrywać zaraz. Jak tylko będziemy już w naszej pięknej zatoczce, gdzie będziemy budować port. Cięcie!
To jest po prostu
Dobra, już nagrywam. <laughs> To jest nasza zatoczka, w której zbudujemy port. Ja już tam idę, Marcin też idzie, ale nie chce mi się na niego czekać, więc już nagrywam. Chciałam wam to pokazać z mojej góry, jak to pięknie wygląda.
paruwa.
Z wąsem. <laughs>
Co?
Michał do mnie zawsze mówi parówo z wąsem i dlatego tak jakoś...
Dobra. Okej.
<laughs> Kurde, nie wzięłam dyrtu. Ale lipa.
Ja mam dyrt.
To dobrze.
Aż pięć.
<laughs> Oho.
sześćdziesiąt cztery w zapasie.
No to dobrze.
<laughs> Dobra, jestem nad zatoczką, ale cię jakoś nie widzę.
Nie. Bo pewnie poszedłeś nie do tej zatoczki do... No i mi się...
Przecież to jest, a tu jesteś na dole, bo ty się chowasz jak Rumun.
Łopata mi się <laughs> skończyła. Yy! Odejdź. A tutaj po jaki mamy skrawek plaży nawet.
Nie ma.
<laughs> Nie ma. Dobra, i myślę, że zrobimy sobie... Y, Marcin!
Ale tam są te, te, tam są piranie, te co oliwę dają.
No.
Znaczy fu, do długopisów, atrament. Jak to się nazywa? Kałamarnice, o.
Czekaj, tutaj wysuniemy sobie... No!
Masz, rzucę ci dyrt, bo ty jesteś lepszy, ten statek masz.
Dziękuję.
Ale czekaj, to nie wszystko.
No dobra, rzucaj. Ups. Ale nie do wody, ale nie do wody.
Uwaga.
Tutaj mi rzuć.
Dobra.
Cześć, piesku. Ja cię zaraz zabiję.
Nie, nie, nie. No spróbuj tylko puszkami zabić.
Puszka. No patrz, ciągle wpadam do tej wody.
To jest puru puru.
Daj mi dyrt.
Mój piesia.
Dobra, na razie oczywiście prowizorycznie robię to wszystko dyrtem. A,
Weź ten dyrt, bo ci pies zajął mnie zaraz.
a później to dopiero będziemy ulepszać.
A ja sobie popływam, a co, nie mogę? Ło, ale tu głęboko.
Później będziemy to ulepszać.
Ciekawe, czy to ma dno w ogóle. O, powietrze.
Dobra. I co do... docią... Czekaj.
Co do cio?
Docio. Dociągamy to do końca tam? Do tamtego tego?
No można.
A później to oczywiście zrobimy jakąś podłogę ładną, nie?
Tak, tak. I zrobimy łódki, żeby odkryć, co jest dalej na wodzie.
Łódki. Tak.
Jak piraci.
A.
Piesio, ale po co ty pływasz w tej brudnej wodzie? Nie patrz na Nyczola, bo nyczol to jest po prostu śmierdziuch i tutaj wykorzystuje sytuację, żeby się umyć. Chodź, chodź.
<laughs>
Puru, puru. No, grzeczny. Ty obserwuj ją.
Przed chwilą mówiłeś, żebyś nie patrzył na mnie. Żeby nie patrzył na mnie. <laughs>
Ale z daleka przy mnie ma obserwować. Zobacz, jak my się usadowiliśmy, jak mistrzowie po prostu. A ty tam, murzynie, dziabaj.
Dobra. <laughs> Dziadaj. Dobra, ja tam dziadam. Wolę się sama za to zabrać, naprawdę. Niż bym miała oddać to.
No, a mam, mam super mega pomysł. Po prostu pójdę na drugą stronę i, i się spotkamy w połowie.
Dobra, jeszcze trzy potrzebuję.
Ale nie mam już dyrtu. O i...
Ja mam. Se nakopałam.
A ja...
Dobra.
Nie, nie obchodzi mnie twoje zdanie po prostu.
Ej, zbieraj dirt, bo dirt się teraz przyda. Właśnie w tym momencie.
Mam dziś... Zły humor mam dzisiaj, no.
Zbieraj dirt.
No przecież zbieram, parówo.
No to zbieraj.
Nie, nie krzycz na mnie. <gasps> Ale tu odkryłem coś fajnego. Chodź, chodź, zobaczysz. Teraz to naprawdę warte zobaczenia, chodź.
No dobra. No, na pewno. Grzyb czy muchomor?
Zobacz, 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 patrz, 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 patrz.
Boże, faktycznie. No Marcin, jesteś...
Ale tam coś chodziło. Patrz, zombie tu jest. A nie, to jest kościotrup, wyciągnij mnie stąd.
<laughs> Nie.
No weź. Ła.
<laughs> Zostawię cię, murzynie, tam.
No. Ła.
Kop mi lepiej dirt.
Ja, jaki wredny. Strzela do mnie.
Dobra, tutaj mamy nasz port.
Burek. Burek. Puru, puru.
Kiedyś, kiedyś może wypłyniemy tam w dal.
Bierz go.
Mm. O, glina! Bardzo dobrze, ja szukałam gliny, sobie ją nakopię stąd.
Że policja?
<laughs> Śmiechy.
Śmiechy.
Dobra.
Rzepa.
Dobra, tutaj będzie początek naszej dym drym.
Robi się ciemno.
Naprawdę? No nie gadaj.
Ale tu nam nic nie grozi.
No pewnie nie. Ja zwłaszcza bez miecza żadnego.
Dam ci rzucę miecz, bo akurat mam dużo przy sobie.
To dobrze, możesz mi rzucić.
Idę.
E. Tutaj by, tak się będzie zaczynać.
Idę.
Hmm. I możesz kill off jak... A nie, kill off mam, sorry. Fałszywy alarm.
<laughs>
Raz, dwa, trzy. Hm? Raz, dwa, trzy. Hm? Raz, dwa, trzy.
A tu karny siusiak za ten, za opuszczenie mnie.
Hm? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
O, mam łuk jednak w ekwipunku.
Hm?
No proszę bardzo. Jaka niespodziewajka. Masz tu miecza. Gdzie?
Dawaj miecza. Dzien.
Chapaj miecza. Spony.
<laughs> Dzięki.
O, łuk mam, dobrze. Patrz.
Ja też mam łuk.
Patrz, ja tu będę snajperem i będę cię bronił. Jak rycerz.
No dobrze, tylko że się pomyliłam tutaj już przez ciebie.
No oczywiście przeze mnie. Gadasz głupoty, a teraz, że przeze, przeze mnie się pomyli. No co ty mi robisz?
<laughs> Wybacz.
Znowu trolujesz. Będę s- A zobacz, robimy eksperyment.
Faktycznie. O, tutaj też się pomyliłam.
Ja będę pod wodą i zobacz, strzelę i zobacz, czy strzała będzie leciała spod wody.
Dobra.
Ziu.
Poleciała.
Ale miadzia. Prawie w puszkach celowałem w ogóle. Głupi pies, chodź.
Puszku.
No, zwariowałaś! Bardzo śmieszny, mój pierwszy pies. Chodź, ja o niego dbam tutaj. Chodź, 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 wyniosę cię na brzeg. Chodź, chodź. Tak, grzecznie. Dobrze, dobrze.
Mm.
No patrz, zablokowała ci wejście paruwa.
<laughs> Paruwa z wąsem.
Ej, chodź tu szybko, on się kręci pod wodą. O, już nie. Co za głupi pies.
Zaraz zdechnie. Hops, hops.
No nie.
Boże, prawie jak parkour.
Ej, coś nie wypływa, Nyczol.
<laughs> Mówię ci, że zdech...
Nie denerwuj mnie po prostu. O, jest tu.
zdechnie.
Patrz, znowu się kręci. Co za wariat. Szalony.
Wariat. Dobra, tu będą nasze stanowiska.
Nie, ale jak go nazwiemy? Bo Puszek i Burek to takie zbyt popularne. Idę polować na te mierne potwory, a ty mi napisz, jak mam go... O, albo chodź.
Edward czy Alfons? <laughs>
Chodź raz damy ten zabawę dla widzów i niech w komentarzach nazwą piesa.
O, o. Jakbyśmy mieli jeszcze dużo tych widzów, ale oczywiście szanujemy każdego jednego i dziękujemy.
I... Przecież tak.
Więc wymyślcie jakąś logiczną, fajną nazwę dla naszego pieska.
A my wybierzemy najlepsiejszą.
Tak.
O, creeper.
Dokładnie.
No weź zdychaj, ile strzał w niego trzeba władować? No, trzy.
A.
O, on coś czarnego wypruł, a wezmę to przy okazji. Tak sobie.
To jest proch, z tego robi się T N T.
I'm dynamite! No, dalej.
O kurczę, ale faza.
Strzał się kończy.
No i co?
Czyli co, będziemy mogli mieć pistolety? Nie rozumiem.
Nie.
E?
Chciałbyś, Marcin.
Po co proch? Sine, sine.
Dobra.
O kurde, strzały mi się skończyły. Teraz trzeba z creeperem walczyć starą taktyką.
Nie, tutaj nic nie jadł.
Niemalże.
No, no, już, już myślałam, że to mnie.
O ty w mord. Ale dużo dyrtu mamy, spokojnie.
<laughs> To lep tą dziurę lepiej, co tam zrobiłeś.
Ale to później. Teraz muszę...
Nie lubię mieć dziur w mapie, ja mam swój dirt.
Ale ja cię muszę chronić. Nie lubię mieć dziur. A nie dodałaś w mapie, sorry, ten żart już nie jest śmieszny.
O, nie był, <laughs> hehe, w ogóle. <laughs>
Tak, chyba ty. Kurde. A właśnie, ja ci rzuciłem T T?
Co?
Właśnie, masz to. Obczaj, obczaj.
Poczekaj.
Zostały mi kurki, obczaj kurki.
Spokojnie. Jakie kurki?
No i taki komiks dema był. Masz. O kurde, nie to nacisnąłem, co trzeba. W mordę. Weź to sobie skop. A ja ci tu rzucę kół.
Ale ty jesteś, Marcin, wiesz co?
Tak, omkuj. Słyszałem to w poprzednich odcinkach, no.
W poprzednich odcinkach raz powiedziałam tylko, że jesteś omkły.
<laughs> A ja zapamiętałem.
<laughs> Jeju. Spodobało ci się słowo uważaj, bo szkielet jest na górze, chroni mnie.
Gdzie? Tu na naszej górze?
Tutaj gdzieś go widziałam. O, pa, zgubił się, to jeszcze gorzej.
Widzę.
Ja tutaj robię nasz port, w którym będziemy mieć łódki.
Shinę, shinę.
I wypłyniemy, wypłyniemy w podróż.
Zabiłem tego pierdolca. Wow, ale on nie miał nic. On był skąpym kościotrupem. Właśnie, ale ta podróż będzie epicka. To będzie coś pierwszego tak epickiego.
No właśnie, ale jeszcze wcześniej yy, będę chciała zbudować most yy, z mojego domku do twojego, z twojego do mojego, nie wiem. No i co? Zobacz, jakie piękne.
Tylko masz mi... Tara, tarasu masz mi nie zepsuć, nie?
Hops, hops. Dobra. Hops. Hops. Piesku, zobacz, jakie ja tutaj ładne rzeczy wymyślam. Hops, hops. Ej, wiesz co? Czasem naprawdę jestem kreatywna. <laughs> Wierzcie mi, ludzie.
A nie można pogłaskać tego psa?
Nie.
A dać mu kostkę mogę teraz, jak się we mnie zakochał?
Chyba, no nie wiem, chyba że chcesz stracić kość.
Nie, to nie. Znaczy, bez sensu, kości i tak nie używam do niczego. Nie jestem aż tak skąpy, żeby...
Mączka kostna.
No i po co mi ta mączka, jak ja nie umiem nawet zbudować sobie mostu w domu? No proszę cię.
A do czego mączka kostna w domu? Dobra. Tutaj jeszcze zrobimy podłogę i jakoś zabudujemy ten port, ale jakaś prowizorka jest. Zobaczcie, jakie to jest piękne.
No stąd fajnie wygląda, powiem ci.
Ej, zrobię coś jeszcze.
Jak, jak te, jak bloki startowe dla pływaków.
Poczekaj. Jeszcze coś zrobię w imię nauki.
Burek, chodź tu, znaczy Burek, ty jesteś tymczasowy Burek.
O.
Chodź tu, bo Nyczol coś tworzy niebezpiecznego chyba.
A.
Co zrobiłaś, garnek?
<laughs> Tak.
Ale cool, ja, ja to chcę. O w mordę.
Weźcie.
Twoja łódka jest dziurawa. Burek, chodź.
Trochę chyba za małe boksy zrobiłam dla tych łódek.
<laughs>
Ale damy radę. Ups! Tato mi zaraz aż ucieknie.
Nyczol, ale z tego to się nie wypłynie tutaj.
No dobra, to się spokojnie. Ja specjalnie zrobiłam, żeby nam łódki nie uciekały.
Ta. <laughs> Dobra. Dobra, okej, niech będzie. Jak stąd wyjść, ty mi powiedz.
Pana z tych zrobiłam tych łódek.
Jak stąd wyjść? O, wyszedłem.
O nie. Jezu.
Będziemy jak Sam i Frodo.
Ach, Boże.
Nyczol, zepsułaś sobie łódkę.
Tak?
No, rozwaliła się w drobny mak.
O.
Naprzód do boju, młodzi rycerze.
Patrzcie, ta łódka lata. A gdzie?
Tam jest potwór.
Tu jest łódka jedna, a tu jest druga. Dobra. A tu w ogóle łódka się topi. Czemu tak?
Bo ją nieodpowiednio zbalansowałaś.
Ej, tu też się topi.
Jesteś słabym alchemikiem, Nyczol.
Ja tak nie chcę, nie życzę sobie. Co, Marcin, kończymy odcinek?
Pewnie, że kończymy. Później będą większe przygody.
Ups.
To co, może w następnym odcinku? Nie, jeszcze w następnym odcinku nie, po nie polecimy w podróż, w nieznane.
W następnym odcinku to mi zrobisz farmę. <laughs>
Nie, zrobię ci ją poza odcinkiem, bo farmę...
No.
A w sumie farmę mogę raz zrobić, bo moja farma się nie nagrała.
No bo...
To chodź, Marcin, pożegnamy się.
No. Okej, okej, idę. Czekaj, czekaj na tymczasowego burka.
Burek.
No gdzie on jest? No nieważne, dobra, nie będziemy czekać na Matoła. Jak się nie umie pilnować, to niech cierpi i nie będzie go w pożegnalnym geście. <laughs> Czemu mnie rypiesz od tyłu? Weź, czekaj. O.
<laughs> Papa!
Pa, pa!